Pan Kukiz jak na razie, jak na razie dał się poznać jako człowiek jednego pomysłu. Jako człowiek jednego pomysłu. Poza jednomandatowymi okręgami wyborczymi żadnego pomysłu na państwo nie przedstawił. Nie wiem, czy nie chciał, czy nie potrafił, to osobna sprawa, ale jednego pomysłu. To jest pomysł, no delikatnie mówiąc, trochę, znaczy waga, jaką on przywiązuje do tego pomysłu, jest trochę przesadzona. Dlatego, że ja akurat trochę się tymi rzeczami zajmowałem i w dziewięćdziesiątym drugim roku opracowałem projekt ordynacji wyborczej. Nie, że wpadłem na pomysł, tylko opracowałem projekt ordynacji wyborczej opartej na jednomandatowych okręgach. Opartej na jednomandatowych okręgach. Na prośbę posłów, kolegów, bo była taka nadzwyczajna komisja sejmowa pod przewodnictwem posła Króla, zięcia Leszka Moczulskiego, do opracowania ordynacji wyborczej. I koledzy posłowie poprosili mnie, żebym taki projekt opracował. I ja wtedy myślałem jeszcze, że jak wszyscy mówili o potrzebie dekomunizacji, że to naprawdę tak chcą. Dzisiaj ze wstydem muszę się przyznać, że byłem naiwny bardzo. Ale no wtedy jeszcze myślałem tylko naprawdę z tą dekomunizacją. W związku z tym posłużyłem się rozwiązaniem przyjętym w ordynacji francuskiej, bo ona też jest oparta na jednomandatowych okręgach wyborczych, ale jej celem, niezapisanym nigdzie w ordynacji, było blokowanie dostępu do parlamentu Frontowi Narodowemu. I to przez całe dziesięciolecia się udawało. Więc ja pomyślałem sobie tak, to ten sam mechanizm, jak zastosujemy tutaj, to będzie można blokować w ten sam sposób dostęp do parlamentu Sojuszowi Lewicy Demokratycznej. I to nikt nie powie, że tu jakaś demokracja została naruszona. No we Francji jest taki sam, taka sama ordynacja, a Francja przecież jest niepoblokowanym państwem demokratycznym. Więc nie będą mogli nawet pisnąć. No i się przeprowadzi dekomunizację bez użycia tego słowa. I tak zrobiłem. Na czym polega ten trik? Otóż we francuskiej ordynacji są jednomandatowe okręgi, ale żeby z marszu uzyskać mandat, to trzeba uzyskać w okręgu bezwzględną większość, czyli przynajmniej pięćdziesiąt procent plus jeden głos dodatkowo. pięćdziesiąt procent plus jeden. To jest bezwzględna większość. Przy mnogości kandydatów to się prawie nigdy nie zdarza. W związku z tym jest druga tura za dwa tygodnie i między pierwszą i drugą turą tworzą się koalicje.
To trochę z punktu widzenia wyborcy to trochę lepiej, bo on wie, na co właściwie głosuje. U nas to nie wie, bo no tak, na czym polega kampania wyborcza? Na tym, że każda partia stara się przedstawić od najlepszej strony. Prawda? Mówi, my jesteśmy mądrzy, my jesteśmy tutaj szlachetni, my jesteśmy patrioci i tak dalej. A oni to są durnie, łajdacy, złodzieje, w ogóle cymbały. Nie ma co w ogóle ich popierać. No i jak już uwierzymy, że to wszystko prawda, to następuje głosowanie. I potem partia, która jest mądra, szlachetna i tak dalej, wchodzi w koalicję z głupimi łajdakami, złodziejami. W rezultacie realizowany jest program, o którym wcześniej nikt nie słyszał. Już większej kpiny z wyborców to trudno sobie wyobrazić. Rzeczywiście. Tam trochę lepiej, bo na oczach wyborców przed ostatecznym głosowaniem te koalicje się tworzą. Więc ten wyborca trochę więcej wie, na co właściwie, co popiera. Ale przez całe dziesięciolecia było tak we Francji, że między pierwszą a drugą turą y, tworzyła się koalicja pod tytułem Wszyscy przeciwko Frontowi Narodowemu. I Front Narodowy, mając kilkanaście procent poparcia, nie w sondażach, tylko w głosach wyborczych, w wyborach, u nas taka partia to uchodzi za silną. szesnaście procent nie każdy uzyskuje, prawda? Nie, ani jednego posła nie wprowadzał do Zgromadzenia Narodowego Francuskiego. Raz się udało, to znaczy udało się, nie udało się, ale w dziewięćdziesiątym siódmym roku jeden kandydat Frontu Narodowego przedarł się przez wszystkie te zapory. Przypadkowo znałem go osobiście, bo on wydawał taką gazetkę to w Prowansji, w, w departamencie Var, Patriote du Var, i on mi przysyłał tę gazetkę swoją, więc stąd się znaliśmy. No i on się przedarł przez wszystkie zapory i wygrał w okręgu. Wygrał z marszu. W pierwszej turze. No to Sąd Najwyższy unieważnił w tym okręgu wybory i tyle. No jak ma nie wygrać, to ma nie wygrać, żeby tam nie wiem co. Z demokracją nie ma żartów, prawda? Teraz jest się sytuacja odmieniła, bo już multikulti tak Francuzom zalazło za skórę, że po prostu już się zorientowali, że to tam nie ma co się oglądać na te kalumnie rzucane na Front Narodowy, tylko popierają Front Narodowy. Front Narodowy jest w tej chwili najsilniejszą partią we Francji, na pierwszym miejscu. Ale to kilkadziesiąt lat minęło. Więc yy, powiadam, yy, opowiadam o tym dlatego, że przy pomocy jednomandatowych okręgów wyborczych też można różne sztuki robić. Też można różne sztuki robić. A pra- zwracam uwagę, że jest zarządzone referendum.
Ale bez żadnych szczegółów. Przecież co innego by było, gdyby była, gdyby był konkretny projekt ordynacji, no to byśmy lepiej wiedzieli, za czym się opowiadamy. Tym, tymczasem się opowiadamy tylko za pewnym pomysłem, czy mają być jednomandatowe okręgi wyborcze. No dobrze, mogą być jednomandatowe okręgi wyborcze, ale jeżeli zostanie utrzymany monopol partii politycznych na wysuwanie kandydatów, to wszystko jedno, czy będą jednomandatowe, czy będą wielomandatowe. To właściwie nie jest żadnej różnicy. Wreszcie, czy ma być system francuski, czy ma być system angielski. W systemie angielskim też jednomandatowe okręgi, ale tam wygrywa ten, co ma najwięcej głosów i to jest najprostsza, naj... nic nie trzeba kombinować. Więc powiadam, to jest waga, jaką pan Kukiz przywiązuje do tego pomysłu, wydaje mi się nadmierna i obawiam się, że on po prostu tych wszystkich szczegółów nie zna.
Nie ma zaplecza politycznego.
Obawiam się, że on tych wszystkich szczegółów nie zna. Co więcej, że on przedstawił pewien program polityczny taki, no można to nazwać programem politycznym, pod tytułem Wszyscy won. Wszyscy won. To jest jakiś program. I to na pierwszą turę wyborów prezydenckich wystarczyło.
To taki był.
Przecież nie dlatego na pana Kukiza głosowało tyle ludzi, że im się ten program podobał. Bo to, no mówię, żadnych szczegółów tam nie ma, więc tam nie ma się co podobać jeszcze, <laughs> ani nie podobać, po prostu nic nie ma. Tylko to był gest Kozakiewicza, który ci ludzie pokazali tym nadętym mandarynom politycznej sceny.
Ale wielu z, z polityków antysystemowych.
No tak, tylko że pan Kukiz był widocznie najbardziej przekonujący.
Dlaczego oni tak nie? No muzyk to.
No w tej chwili, w tej chwili, w tej chwili wydaje się, że jego gwiazda trochę zaczyna przygasać. I moim zdaniem, ja to mówiłem jeszcze wtedy, kiedy on miał ponad dwadzieścia procent poparcia i to niestety się sprawdza. Czy niestety, stety, bo mówiłem wtedy, że jeżeli panu Kukizowi na tą falę antysystemowości, która go niesie, uda się nałożyć jakiś program polityczny, to może stać się zjawiskiem trwałym na polskiej scenie. Jeżeli mu się to nie uda, a raczej wszystko wskazuje dotąd, że mu się to nie udaje, no to będzie takim meteorem, który błysnął i zgasł.